No i taka szybka wstawka. Tak wyglądają aktualnie głośniki. Co udało mi się zrobić przy nich? No, udało mi się doczyścić te obudowy w końcu i muszę przyznać, że była to tragedia. Mechaniczne czyszczenie tego kleju, który pozostał, plus jeszcze jakimiś środkami dodatkowo, no wymagało sporo pracy i troszeczkę się zastanawiałem nad tym podczas wykonywania jej, czy w ogóle nie wkopałem się za bardzo w coś. No ale udało się przez to przebrnąć i teraz już jest lepiej. Kolumny na pierwszy rzut oka wyglądają świeżo, a o to mi chodziło, żeby właśnie je odświeżyć, więc te obudowy, poza jeszcze tam kilkoma mankamentami na tych obudowach, które jeszcze troszeczkę będę chciał tam coś poprawić, to wyglądają no, na pierwszy rzut oka w ogóle i gdzieś tam w większości miejsc z bliska tak no świeżo, fajnie. Pierścienie zdjąłem z nich, bo też chciałem je wyczyścić, <clears throat> więc pierścienie wszystkie są pozdejmowane. No i podłubałem trochę przy kopułkach. Nie wiem, może włączę trochę światło lepsze. Nie wiem, czy będzie lepiej. Może jest lepiej. Udało mi się podłubać trochę przy kopułkach. No i zobaczcie, udało się je troszkę wyciągnąć. To jest tam mocno wgnieciona, ale aczkolwiek ona i tak jest troszeczkę tam powichrowana, jak przyjrzeć się. I chciałbym to jeszcze troszkę bardziej poprawić. Udało mi się ją ściągnąć. Tak samo tutaj ta druga kopułka, tej się nie udało ściągnąć, a wyciągnąłem ją w miarę możliwości, jak umiałem najlepiej. Chcę jeszcze trochę nad tymi kopułkami popracować, żeby wyglądały bardziej do tej podobnie, aczkolwiek też nie wiem, czy jest to możliwe. No ale jak widzicie, postępy jakieś tam zostały poczynione i już wygląda to jakoś tak, wydaje mi się, o wiele, o wiele lepiej. <clears throat> O wiele lepiej. Tutaj i z boku, tak jak widać, ten fornir, nie, to właściwie nie jest fornir, wygląda dosyć dobrze. Tutaj jeszcze w innym światełku. No tak to gdzieś będzie wyglądać na tą chwilę, jak gdybyśmy je poskładali. No, kopułki tak z dalszej odległości nie podpadają jakoś mocno. No ale mówię, chciałbym to jeszcze poprawić.
Myślę, że nasz projekcik zaczyna nabierać trochę kształtu, co mnie bardzo cieszy, no bo tak patrząc właśnie na te głośniki w tej chwili, to widzę, że no, wygląda to o wiele lepiej niż to, co przywiozłem i tam prezentowałem w pierwszych filmikach, co mnie bardzo gdzieś tam cieszy. Tu jeszcze pokażę jedną rzecz, mianowicie ta kopułka <clears throat> tutaj wyciągana. Nie jest ona jeszcze całkiem przeze mnie przyklejona, właściwie tylko tak się trzyma, żeby zobaczyć, jak to będzie mniej więcej wyglądać. No i tak wygląda pod kopułką głośnik. Tutaj widać karkas cewki. Tak, jak już mamy to na wierzchu, może jeszcze włączę troszkę <clears throat> latarkę. O, tak to wygląda. No i siedzę tu. Jest 2:00 w nocy i mam dość. Powiem szczerze, żadne głośniki nie dały mi już dawno tak w kość. No, muszę przyznać, że trochę roboty z nimi jest i no, coraz bardziej wydłuża mi się ta praca przy nich. Co najgorsze, co jest zrobione od ostatniego czasu, tam już pokazywałem na takim krótszym filmiku, ale teraz może trochę bardziej. No, udało wyczyścić mi się w końcu te obudowy z tego kleju i muszę przyznać, że to była naprawdę syzyfowa praca, czyszczenie tego. Takie mechaniczne, szpachelką, pomagałem sobie jeszcze trochę też jakimiś tam specyfikami, nie jakimiś mocnymi, bo nie chciałem zniszczyć tej okleiny jakimś tam rozpuszczalnikiem czy czymś, więc to w ogóle nie wchodziło w grę. No, udało się to zrobić. Udało mi się też powyciągać trochę kopułki tych głośników, które były gdzieś tam wciśnięte do środka, aczkolwiek nie wygląda to jeszcze aż tak dobrze, jakbym chciał, ale jest postęp, no i zobaczymy. W najgorszym wypadku, jeżeli nie uda się tego jeszcze bardziej poprawić, na razie nie widać tego efektu tutaj na filmie, ale jeżeli się nie uda, myślę jeszcze nad wymianą tych kopułek. Może udałoby się jakieś uszkodzone głośniki dostać właśnie z takimi kopułkami, wyciągnąć te kopułki, niszcząc nawet cały ten układ drgający, który i tak gdzieś tam jest zepsuty, i wklejając po prostu tutaj. Natomiast wiąże się to z dużym oczekiwaniem na odpowiednie zabarwienie, więc Postaram się wyciągnąć te kopułki na tyle, na ile się da. I po prostu na razie tak zostanie i będę się rozglądał i szukał. Z innych takich jeszcze ciekawych rzeczy, co udało mi się, to no, bawiłem się dzisiaj trochę z tym kubkiem na głośnik średniotonowy, który tam miał ten tył cały wywalony. No i nawet miałem już taki patent, żeby to tam troszkę poprawić jakoś, ale się okazało ostatecznie, że się nie udało. No, znalazłem taką zatyczkę do rury i myślałem, że uda mi się tam włożyć z tyłu tego kubka, natomiast no, nie udało się, bo średnica tej zatyczki jest taka sama jak kubka. Myślałem, że mi się może to uda, próbowałem tam trochę grzać to, żeby podgrzać, żeby może się trochę bardziej poddało, ale nie udało się to. Więc będę musiał się jeszcze trochę pobawić z tym. Co jeszcze udało się przy głośnikach generalnie. Aha, no dobra, pokażę jeszcze ten kubek najpierw. <clears throat> Tak to wygląda. Ja tutaj całkowicie już zdarłem tą resztkę tego, co tu jeszcze była, żeby była gładka powierzchnia. No i to chciałem włożyć do środka, no ale nie udało się. Próbowałem nawet później trochę to przeciąć, żeby tak trochę bardziej się to poddało, ale no nie da się tego tam wcisnąć, więc nie będę już więcej próbował. Myślałem nawet, że może jeszcze tak, może dać to w drugą stronę, właśnie w taką, bo to tak naprawdę nie szkodzi, że to będzie odstawać bardziej. Skleić to jakąś taśmą, od środka uszczelnić silikonem. Można było tak zrobić, ale wymagam od siebie, żeby zrobić to troszkę lepiej, więc nie będę tego chyba tak robił. Choć w sumie nie byłoby może to najgorsze rozwiązanie, a na pewno lepsze niż to, co było. No tutaj ten głośnik, który udało mi się troszkę wyciągnąć, a jak widać jeszcze nie jest całkiem dobrze. Tutaj kopułki ja w ogóle zdjąłem z tego głośnika. No jest ona też już troszkę tam podprostowana. No zobaczymy. No myślę, że tak to na razie zostawię z tymi kopułkami. Powklejam właśnie kleję tą kopułkę taką, jak mi się udało wyprostować. No, głośniki generalnie, te fronty jeszcze też wyczyściłem trochę dzisiaj, ten przełącznik. Wszystkie pierścienie są teraz w trakcie mycia, właściwie są umyte, się suszą.
No i myślę, co dalej zrobić z tymi pierścieniami. A tutaj na próbę jeszcze chciałem podpiąć taki trochę inny głośnik, taki z tego typu szeregu, na tych miękkich membranach, tych GD12. To jest akurat GD12 przez łamane na 5, łamane na 6, czyli taki typowy z radyjka jakiegoś. No ogólnie muszę powiedzieć, że zaczyna to jakoś tutaj łapać kształt i te obudowy wyglądają dosyć nawet dobrze, jak na to, co było. Co w sumie mnie cieszy. Więc no może coś faktycznie z tego będzie i może budzę się, że może będzie faktycznie, okaże się, że warto było coś tam przy nich porobić, aczkolwiek mówię, pracy przy nich mam naprawdę dosyć sporo. No dalej będzie jeszcze brakować tego głośnika jednego średniotonowego, no i tych tabliczek. No na razie nic jeszcze nie wpadło w ogłoszeniach takiego, co mógłbym zastosować sobie tu, więc no trzeba dalej czekać. Także tutaj oczekiwanie też gdzieś tam <clears throat> będzie niestety konieczne dalsze. A, no kleiłem dzisiaj jeszcze membranę bierną, tą, która była tam z tą maseczką. Pokleiłem to, zeschło to już, no i membrana pracuje całkiem dobrze, więc nie powinno być już z nią problemu. No tak to wygląda. Ja gdzieś tam <clears throat> zarywam noce <laughs> przy tych głośnikach, więc chyba będę się zaraz kładł spać. Jest chyba druga, gdzieś tam po drugiej na zegarze, więc... Aha, jeszcze dzisiaj wynikła jedna ciekawa sprawa. A propos tych wszystkich śrub, których tu brakuje, bo tak jak tam było widać w pierwszym odcinku, większość tych głośników była połapana, poprzykręcana na takich wkrętach współczesnych, nie było już tych oryginalnych śrubek. Tam jedyne, co się ostatecznie okazało, że są tylko te oryginalne, te takie wkręty niklowane, czy tam chromowane do głośnika średniotonowego, to te mamy komplet do wszystkich. Udało mi się odzyskać śrubki do głośników wysokotonowych właśnie z kubków tych średniotonowych. Okazuje się, że nie wiem, czy tak było fabrycznie, czy może niekoniecznie, a może było tak Z powodu braku jakichś innych śrubek ktoś tak fabrycznie w fabryce już wkręcił. Właśnie te kubki średniotonowe były skręcone na takich śrubach, które takich samych jak powinny być właśnie przykręcone te wysokotonowe, czyli takie właśnie chromowane. No wyjąłem te chromowane śruby z tych kubków średniotonowych, bo i tak tego nie widać, więc w ten sposób ograniczyłem trochę koszty. No wiem, nie jestem do końca zadowolony z tego, bo trochę gdzieś tam znowu to jest jakaś ingerencja w oryginał, no ale tutaj akurat minimalna, bo tego nie będzie w ogóle widać. A w miejsce właśnie tych śrub zamontowałem takie współczesne czarne. Będzie to całe przykryte pierścieniem, także tego mówię, w ogóle tego nie będzie widać, no a jednak gdzieś tam koszt się trochę zmniejszył. Zresztą ja też jeszcze pokażę to z bliska. <clears throat> Te tutaj posrebrzone śrubeczki, które widać, one gdzieś tutaj mocowały ten kubek. Teraz właśnie w te miejsca są cztery inne śrubki, takie bardziej współczesne, przykręcone. No i w ten sposób odzyskałem tak jakby to, co trzeba by było kupić, więc patrząc na to, że mamy już <clears throat> bo były te wkręty do średniotonowego, do przykręcenia pierścienia, czyli tutaj w te otwory, to mamy, te odzyskaliśmy, no to pozostają tylko do wymiany no po 8 na kolumnę, czyli w sumie 16 sztuk śrub tych czarnych, takich z tym łebkiem takim o profilu takim kwadratowym. No ale no zawsze gdzieś tam do przodu jesteśmy troszkę, więc no mógłbym się tym nie chwalić, ale się tym chwalę, no bo nie chcę, nie mówię tak, chcę być w zgodzie sam ze sobą. No mała ingerencja w oryginał, natomiast taka ingerencja praktycznie gdzieś tam <clears throat> no nie wnosi nic z zewnątrz, nie będzie tego w ogóle widać. Po prostu inna śrubka będzie przykręcona tam wewnątrz, która i tak nie mam pewności, że oryginalnie siedziała tam, no bo bez sensu wydaje mi się, że te śrubki w tym czasie, kiedy nic nie było, takie chromowane gdzieś tam i miało być coś przykręcane, czego w ogóle nie widać, no to nie jest uzasadnione w żaden sposób ekonomicznie. Jedynie uzasadnienie może być takie, że akurat nie było dostępnych tych właściwych, więc dawali może takie, a może po prostu ktoś już tam też grzebał i coś pozamieniał, także Także myślę, że to warto było tak zrobić i tak to zrobiłem, tak jak mówię, <clears throat> żeby troszeczkę ten koszt naprawy obniżyć i może gdzieś tam za to z kolei gdzieś będzie można dołożyć do tego głośnika średniotonowego bądź do czegoś bardziej istotnego. Także tak zrobiłem. No. I to wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć.